Siema! Tu Wiki. Ubieramy się za koszykarkę. Dobra, to biorę to. Te spodenki. I wezmę sobie tą piłkę, bo wpadła mi w oczy. To odłożę na bok. I będziemy kozłować. Udało mi się. Dobra, jestem w koszach. No dobra, to teraz pokażemy, co umią starszaki. Ach, dobra. No to próbujemy. Strzelaj! O, też strzeliła. Mega! Gratuluję! Gratuluję, jesteś mega w koszykówkę. Ty też jesteś dobra. Dziękuję za komentarz. To do widzenia, kochani widzowie.